Są strażnicy. Wszyscy są na stanowiskach. Jedziemy tutaj. Tutaj jest taka ścieżka. Zaskoczymy w ten sposób ptaki. One już powoli nas widzą. A to tylko śnieg. Myślałem, że to pierze. Tak to wygląda. Łyski uciekają. Ewidentnie. Muszę też nie być taki bezczelny. Przecież wcale nie chcę ich wystraszyć. Łyski uciekają, ale już się zatrzymały. Dobra, przejadę tu. O, o. Z kamerą wśród zwierząt. Pani też idzie. Idzie pani. Idą również ptaki. Nasze piękne ptaki. Musimy zejść z rowera i zostawić go. Na przykład tutaj. O, jak tu ładnie. Naprawdę. Halo. Pani nieco